Siemano, Strompadeka, to kolejny odcinek z Castle Story i kontynuujemy naszą przygodę. Musimy zebrać siarkę. Po prostu musimy zebrać siarkę, bo jest z tym problem. To na razie zostawiam, tego nie będę budował. Chyba że jak już tak na chama chcę to zbudować. Albo dobra. Na razie nie. Weźmy to, wyłączmy. Jak tu wygląda sytuacja? Tutaj to w miarę jest git. By się przydało coś zbudować, nie? Wieżyczki tutaj są też zajebiście w sumie poukładane. Myślę, że... Kurde, co by tu zbudować, nie? To jest pytanie ze 100 punktów. O, jakbym tu dupnął, żeby ten most lepiej wyglądał. Patrzcie na to teraz, nie? Weźmiemy se to, o. Cyk, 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 cyk. Teraz tu to. Tak o. Teraz damy... O Boże, tylko gdzie są te klocki, co potrzebuję? One jeszcze tu będą? Nie, tutaj nic nie ma takiego. Tu nic nie ma. Weźmiemy... A gdzie jest to takie fajne oto? Cyk, cyk. I jak to tu teraz to dobudować? Pytanie. Bym musiał tu jakiś kuźwa podporę se walnąć. Albo dobra. Jakby na przykład, nie wiem. <laughs> Takie coś, o. Wygląda nawet git, jakby nie patrzeć. Trzeba przyznać, wygląda ciekawie. Tu damy takie jeszcze drobiazgi, po prostu, żeby były. I będzie gitara. Dobra, weźcie sobie to zbudujcie, mamy 5 minut do kolejnej fali, 411 siarki, więc na pewno chcę zobaczyć, czy ja mam jakieś... Jak wygląda tutaj kopanie tego? O, jeszcze trochę macie do kopania, to kopcie. No, spokojnie. Tutaj tunel. Też kopią, panowie, zajebiście. Dobra, ale teraz potrzebujemy na pewno jeszcze więcej. Kolejne 6 zrobimy wieżyczek. Zrobimy kolejne 6 wieżyczek i damy po prostu tu 3 wieżyczki. To chcę, żeby mi tutaj też robili powoli.
Więc kolejny taki kawałek wytniemy, żeby tutaj mieli. I będzie git. Powoli tutaj będę robił, żeby dekoracyjnie tak to wyglądało. Trochę tutaj pooczyszczać rzeczy niektóre, żeby to jakoś w miarę wyglądało. Będziemy sobie dekorować, bo się czuję w miarę pewnie z tym, co mam. Tak wam powiem w sumie. A, i pytanie. Czy multi działa w Castle Story w tym roku jeszcze? W tym roku, w 2024. Bo jak tak, to spoko. No, jak nie, no to trudno. I szkoda w sumie, że nie będzie działać. Ale się pytam was, tak już, żeby się upewnić na 100%. Więc jak ktoś wie może, czy działa, czy nie, może mi napisać jakiś poradnik w komentarzu, czy coś, sobie przeczytam chętnie. A teraz tak, jak tu wygląda sytuacja? 4 minuty. Niech se tu chłopaki robią. Najlepiej właśnie, żeby... O właśnie, tu najwięcej ich tu było. Żeby ogarnęli szybko to, na przykład. Mam nadzieję, że oni to zbudują. Ja im tu schody zbuduję do tego i chyba trzeba będzie schody zbudować do tego. Daj mi te schody. Tu? Będzie git? Będzie git! Raczej. Na luzie, dobra. Później się te schody zniszczy. Czy oni już wieżyczkę postawi? Tak, no dobra. Damy wam taki 6 wieżyczek, tak? Tu się jedna nosi. Tu 5 zostało, tak. To od razu tutaj damy 3 wieżyczki tu, kolejne. I 3 wieżyczki, a bo tu jeszcze nawet mi to sięga, zajebiście mi to sięga. I 3 wieżyczki damy tu. Dobra. I weźcie to tak tutaj ustawcie, w miarę. Mam nadzieję, że nie rzucą tego gdzieś tutaj. Albo coś. I jeszcze jednego kusznika zrobimy? Zrobimy. Jeszcze jednego kusznika w razie W i będzie gitara. Czy mi starczy w ogóle? Nie no, starczy mi tej siarki w ogóle do tego, żeby robić, bo ile kosztuje taka wieżyczka jedna? 40 siarki, o cholera, drogie. Drogie to bardzo, trzeba przyznać. Jak wygląda tu budowa tego? No jest dobrze. Jest naprawdę bardzo dobrze. Tutaj trzeba jeszcze postawić te. Od razu się to w sumie można zrobić. 3 jeszcze te. Niech się zrobią. Ile to? 10 siarki, jedna sztabka tego, dobra. Dobra. Nie jest źle. Tu weźmy strukturę. Cyk, cyk. Usuńmy jeszcze te pniaki. A, bo od tych pniaków to są dziury. Oho. To wszystko teraz tłumaczy. Co i jak.
Dobra, na razie i tak myślę, że potrzebujemy więcej światła, szczególnie tutaj, bo ta siarka spoko, ale tutaj chcę dać takie oświetlenie, albo tu. Jest trochę ciemno, trzeba przyznać. Na razie w sumie niech tak będzie, niech oni ogarną te drzewo na przykład. Czy coś. I będzie gitara. Oni już wieżyczkę jakąś tu ten? Aha, bo tu dali wieżyczkę. O ja cię. To nieźle dali wieżyczkę, pany. Minutka została do ataku, więc na luzie. I po tym ataku chyba będę mógł sobie ostatnią delmę przywołać, z tego co widzę. Chyba. Tak myślę przynajmniej. Czy... A, dobra, robię kusznika. Więc git. Dobrze, że tyle tutaj jest bezczynnych, bo w sumie to się szybko zrobi w miarę. Więc to mi się podoba. No dobra. Jakieś wieżyczki tu dostawili? Dostawili. Jedną, ale dostawili. Więc nie jest źle. Idą, kurde. Deski. <laughs> Ale to dziwnie wygląda tu. 30 sekund. Czy oni zdążą czapkę jeszcze zrobić? Jedna tkanina. Dobra, nie ma co. Uzbrój ich. I wszystkie delmy idą z tymi tej deskami. Kurde. No dawajcie, dawajcie. Zobaczymy, z której strony będę atakować. Bo jestem aż ciekaw. Na razie nie widać, żeby jakoś tutaj atakowali z którejś mocno. I w sumie zrobiłem błąd, bo mogłem tu też obronę dać, nie? O, dobra. Wszyscy łucznicy? Wszyscy łucznicy. To łuczników poproszę tu, standardcik. A magów poproszę tu. I kuszników tu. I was za chwilę porozdzielamy. O kuźwa, to już będzie porządny atak. Z tego co widzę. Z tamtej strony idą. Ale wszyscy? Cała fala? Cała fala idzie z tej strony, dobra. Nieważne. Idźcie tu, idźcie tu. Potrzebujemy tu takiego ataku tu potrzebujemy jak nigdy, nie? Tu też. Chodźcie, bijcie. A, bo tutaj też idą, dobra, nieważne. O kuźwa, ten duży to będzie katorga trochę tu. <gasps> Gdzie on się przebił już? No gdzie?
Atakujcie tego! Atakujcie go! Trzeba się pozbyć tego dużego. Tego, tego, tego atakować. O kuźwa. To tutaj są lepsze te obrony niż tam. Musimy tutaj całą armię... Co jest? A, mogę Delmę przywołać, dobra. Dawajcie, dawaj. Ale ten kusznik ma zasięg! O nie. Dobra, panowie, panowie, nie! O, dobra, żyje, żyje. Kolega żyje, przeżył. I nawala, więc dobrze. Musicie się skupić na atakowaniu go. Lecz. Lecz. Cofka, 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 cofka. I atakować, atakować. No ale zostaw tego pracownika biednego. Dawajcie, dawajcie, dawaj. Aha, bo tutaj mi to tak zniszczyli mocno. O ja cię. Nie, no gruby mnie porobił, nie? I to tak bardzo mnie porobił. XD. A, już mam max. 15 mam, dobra. A to jeszcze nie koniec, to jest najgorsze. Całą mi tu fazę zniszczyli tego. O kuźwa. Dobra, to teraz tam trzeba będzie zwiększyć obronę. A czemu wy nie atakujecie? Panowie, do ataku! Co wy kombinujecie? Co wy robicie? No nie, no ucieknij! No kuźwa i umarła Delma, nie? Bo się nie słuchała. No i teraz zostało tylko ich wam zostało do ubicia. Ale ta fala tej zajęła długo. I to tak niedobrze w sumie bardzo. Ja się. Dobra, raczej nikt tu nie zdechnie. Myślałem, że Delma już jakaś tej umarła. Jeszcze tego. <gasps> Aha! Bo wy tam jeszcze duży jest. O Boże. A tak, na dużego. Raczej go ubijecie. Dobra. I jeszcze tego trzeba tu ubić. A ten co? Już tu idź. Dobra, dobiją go. O kuźwa, ale ta fala poszła niefortunnie. Dobra, do pracy, do pracy, panowie, do pracy. I tu trzeba robić taką przebudowę, że to hit. Tu trzeba będzie tak teraz tu obudować to jakoś sensownie. Tylko jak? To jest pytanie.
Zrobimy tak, zrobimy tak. Tak. Kuźwa. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. To na razie usuniemy. Damy im takie coś tu. Ajajaj, jak to teraz tu zrobić sensownie? Takie zrobimy tu zabezpieczenia drzwiowe, że się nie przedostaną już, nie? No ale będzie ciężko, żeby to ogarnąć. Dobra, tu jeszcze damy. Co jest? O. Dobra, zrobimy coś takiego. Tutaj tak. Dobra. Tu damy oczywiście to. Dobra. I zrobimy, dobra. I coś takiego, niech będzie. Coś takiego, nie? Dobra. I ta budowa to na najwyższy priorytet, nie? Żeby to po prostu skończyć jak najszybciej. Dzięki za to. O kuźwa, mam jeszcze na to 5 minut. To nie skończy się dobrze, widzowie. To się dobrze nie skończy. I to bardzo. A dwóch umarło jednak. O ja cię. Dobra, ile mam wieżyczek? Jedną wieżyczkę mam? Tu są te wieżyczki postawione. Bo nie widzę tutaj żadnych innych. O kuźwa. To trochę kaplica w takim razie. Ale nie, musimy fokus na budowę, nie? I to tak bardzo. Czy ja mogę was prosić? Dobra, żebyście posprzątali mi jeszcze na szybko to... Ten bałagan tu, który zostawiliście. I spróbujcie to jakoś ogarnąć w miarę szybko, nie? W miarę, <laughs> żeby to jakoś to wyglądało. Bo inaczej to będzie kaplica, nie? Za chwilę. Tu musimy tą produkcję... A w sumie dobra, 4 niech się robią. Tutaj robimy produkcję żelaza od razu. Tu trochę tego produkcję. I jakoś to musi być. Bo za chwilę będzie z tego naprawdę kaplica. A te wieżyczki gdzie mi zniknęły, przepraszam?
To były cała naprawdę ten mutant się tu dobrał i po prostu tak o zniszczył wszystko? Co ja tu ogarniałem? Ja cię. Ta! Zniszczył mi tu ten kryształ. O cholera. To mamy problem. To wielki. Pytanie, gdzie oni te wieżyczki tej ustawili? Bo ja ich tu nie widzę nigdzie, nie? To jest problem. Tutaj gdzieś? Są dwie. No dobra. Trzeba będzie na nowo robić tutaj obronę też. Raz, dwa. I damy se tu jeszcze łącznik na pewno. Żeby tak kuźwa w razie W to było. O, i niech to budują chłopaki jakoś, no niech to budują. Dobrze, że zajęli się tym najpierw, nie? O dziwo, mam nadzieję, że z tej strony będą szli teraz, nie? Bo inaczej będzie naprawdę kaplica. A to będzie już 30. fala. A 30. fala może być naprawdę nieciekawa. Jeśli chodzi o to. Dobra. Posprzątaliście? Dobra, tyle starczy z tego sprzątania. Tyle będzie git. Zajmijcie się tym budową i tym wszystkim. W miarę to musimy ogarnąć teraz. Trzymam wieżyczki. To jeszcze jedną tu damy. A to co to jest? A, kryształ przejęcia, dobra. No i dobra. Okej. Tu zrobimy takiego kloca po prostu i zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Ale jak na razie w tym odcinku to na tyle. Zrobimy 18 minut starczy, myślę. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I widzimy się raczej w następnym odcinku. Na razie.